Dzień dobry. Witamy w filmie wprowadzającym do UiPath Change Impact Analysis for S A P. W dużych środowiskach S A P zmiany są stałe, aktualizacje systemu, modyfikacje konfiguracji lub rozwój własny. Każda zmiana niesie ryzyko. Kluczowe pytanie brzmi, co może przestać działać i gdzie skoncentrować testy? UiPath Change Impact Analysis for S A P daje szybką i precyzyjną odpowiedź. Zobaczmy, jak to działa. W tym przykładzie przeanalizujemy trzy transporty. Analizując zależności techniczne w krajobrazie S A P, narzędzie dokładnie wskazuje, które transakcje biznesowe i przypadki testowe są dotknięte zmianą, dzięki czemu można skupić wysiłek tam, gdzie to naprawdę ważne. Wybrałem trzy transporty z systemu demonstracyjnego. Można cofnąć się w czasie, wyszukać konkretny transport i kliknąć Analizuj. Po kilku sekundach otrzymujemy kompleksową mapę cieplną. Odpowiada ona na kluczowe pytania: co się zmieniło? Co jest objęte wpływem? Na czym się skupić? Zamiast retestować wszystko, testujemy tylko to, co potrzebne. Niebieskie pole oznacza, że funkcja jest objęta zmianą, istnieje odpowiadający przypadek testowy. Czerwone pole oznacza funkcję objętą zmianą bez przypadku testowego, luka w portfelu testów. Mapa cieplna daje pełny obraz. Po usunięciu nieobjętych zmianą transakcji koncentruje się wyłącznie na tym, co ważne: krótsze cykle testowe, niższe koszty, mniejsze zakłócenia. W widoku listy widzimy dotknięte transakcje wraz z nazwą, typem, osobą odpowiedzialną, transportem wprowadzającym zmianę oraz istotnością testową. Dla funkcji bez przypadków testowych można automatycznie wygenerować nowe testy za pomocą Autopilot, jak pokazano na mapie cieplnej. Narzędzie pomaga zrozumieć zmiany nie tylko na poziomie U I, ale także A P I, pokazując wpływ na interfejsy, takie jak zapytania, I D O C, R F C czy B O P I. Wyświetlany jest nazwa transportu i dotknięty B O P I. W moim scenariuszu nie ma wpływu na kody bezpieczeństwa. Gdyby był, narzędzie pokazałoby podobną mapę cieplną z dotkniętymi transakcjami i użytkownikami. Zapewnia to pełną widoczność także w zakresie bezpieczeństwa. Bez względu na to, czy zarządzasz aktualizacją systemu, wprowadzasz transport, czy przygotowujesz się do S A P S cztery HANA, otrzymasz jasną, priorytetową listę tego, co testować i dlaczego. Dzięki UiPath Change Impact Analysis przechodzisz z podejścia reaktywnego na proaktywne, minimalizując ryzyko, maksymalizując wydajność i przyspieszając dostarczanie. Dziękujemy za oglądanie. Wnieśmy pewność i klarowność do każdej zmiany w Twoim systemie S A P.